Czy to sen, a może scena z filmu? Nie, to zagłębiowski konwent, podczas którego fani fantastyki przenoszą się do świata postapokaliptycznego westernu z elementami cyberpunka. Tak właśnie wyglądają Ziemie Jałowe.
Ziemie Jałowe to zagłębiowski konwent postapokaliptyczny i to jest takie spotkanie fanów e, fantastyki postapokaliptycznej, czyli takich, e, takiej dziedziny sztuki, która opisuje świat po zagładzie nuklearnej, że zdarza się jakaś katastrofa, no i ludzie e, chcą, później muszą jakoś żyć w tych trudnych warunkach. Wzięło się to w ogóle w latach pięćdziesiątych, kiedy była zimna wojna i było realne zagrożenie, że Z S R R oraz Stany Zjednoczone wybuchnie między nimi wojna. Wtedy właśnie powstał taki nurt, gdzie ludzie się po prostu obawiali, co się stanie. My staramy się tutaj przenieść do tego świata, czyli gracze przygotowują sobie stroje odpowiednie, wysyłają nam swoje pomysły na postacie, my ich dzielimy na frakcje, zajmują konkretne pomieszczenia, mają swoje cele, no i żyją w takim miasteczku, które jest sterowane przez cyberburmistrza, dawny system zarządzania kopalnią, który uzyskał samoświadomość. No my to jeszcze łączymy z westernem. Eee, I tak to wygląda pokrótce. To jest dziewiąta edycja, także już kawał czasu spędziliśmy tutaj w miasteczku Zgorzel. No i z roku na rok staramy się graczy czymś zaskoczyć, żeby ta fabuła była inna. Także w tym roku w ogóle i w zeszłym też były koncerty takiej muzyki elektronicznej, bo jeszcze dodaliśmy od zeszłego roku cyberpunk, gdzie przejdziemy się do piwnicy. Tam są takie cyberpunkowe slumsy, gdzie miasteczko jest podzielone na górę, gdzie są normalni mieszkańcy i ci tacy wykolejeńcy trafiają do slumsów, no i tam się ciężej żyje po prostu. W Polsce takie larpy są dość popularne i o dziwo takie postapokaliptyczne też jest kilka imprez o podobnej tematyce. Pojechaliśmy ze znajomym na jeden i pomyśleliśmy, że chcemy zrobić coś podobnego tutaj w Będzinie. Udało nam się wynająć budynek po kopalni Grodziec, który pasuje idealnie do takich warunków świata, który wymyślamy. Mamy tutaj dostęp do pomieszczeń, które możemy przygotowywać sobie przez cały rok. Za, za budynkiem jest teren po byłej hałdzie, już teraz dosyć zalesiony. Jak zaczynaliśmy, to tam było kilka drzewek, teraz ten teren się sam zrekultywował. No i bo oprócz tego, że gramy tutaj w budynku, to też stawiamy czasem lokacje w terenie, wychodzą tam karawany, atakują ich mutanci, yy, idą na przykład do źródełka po wodę. Yy, Także ten teren nam bardzo pasuje pod, pod grę, bo budynek potrafi pomieścić nawet sto pięćdziesiąt dwieście osób, yy, U góry oni śpią, a tutaj na dole mamy przerobione na westernowe, cyberpunkowe miasteczko. Tak miesiąc, dwa miesiące po poprzedniej edycji, jak sobie odpoczniemy, to zaczynamy przygotowania do następnej. Czyli no, ta praca trwa tak naprawdę cały rok, bo musimy wymyśleć fabułę, to mamy podzielone zadania pomiędzy organizatorów, to jest, <clears throat> to nie jest taka prosta sprawa, tak jak się okazuje, i, i dużo rzeczy może pójść nie tak, staramy się przygotować na wszystko, ale jakoś się udaje. Na przykład jak jest fantasy, gdzie przebierają się w stroje średniowieczne, to tam, czy już w ogóle rekonstrukcja, to już muszą mieć zgodnie z, z historią, a u nas jest, e, mamy wytyczone ramy, ale gracze nie, nie kupują strojów gotowych, tylko sami robią, szukają po lumpeksach, po jakichś ciu-, ciucholandach, e, stare rzeczy niszczą i przerabiają właśnie przez cały rok te stroje, same się, same się czasem nadrobią, tak jak na przykład ten cylinder, który ja tylko dodałem do niego parę rzeczy, ale już mi się troszkę rozpada i, i te stroje się z czasem same robią, także e, no ze strojami też jest <clears throat> sporo zabawy, ale można się tak wykazać inwencją twórczą, bo jest to przede wszystkim tanie e, i ogranicza tylko wyobraźnia w zasadzie. Miasto jest podzielone na kilka frakcji, tak jak mówiłem. Jest na przykład zakon świętego Mela Gibsona. E, Gibsonnicy, Gibsonizm to jest taka religia panująca w Zgorzel. Oni się przebierają w takich zakonników inspirowanych Braveheartem na przykład. Jest karawana kupiecka, Flying Caravan, którzy przyszli do miasta i oni są po prostu no, no, kupcami. Jeżeli ktoś zgłosi sobie jakąś postać do slumsów, tak, gdzie jest taki klimat bardziej cyberpunkowy, to może mieć jakieś wszczepy, przypinają sobie ludzie tranzystory do, do policzków, czy robią jakieś takie mechaniczne ręce. Mutanci to mają jakieś takie mutacje. Jest tutaj gdzieś gościu, który chodzi z dwoma rękami na przykład. My jesteśmy takim towarzystwem, staramy się być takim towarzystwem otwartym, czyli jeżeli się pojawiają nowe osoby, to chętnie je wprowadzamy w ten klimat. Ja bardzo lubię oprowadzać właśnie po, po kopalni y, y, tych nowych uczestników. Y, no i staramy się właśnie, żeby oni się wczuli w ten klimat. Te, też gracze z większym doświadczeniem tak jakby pomagają, prowadzą, prowadzą może nie. No starałem się grać tak, żeby ci i gracze, którzy są świeżi, też fajnie sobie pograli. No i ta gra tak też jest przygotowana pod tym kątem, zarówno, że osoby z dużym doświadczeniem, jak i małym mogą się fajnie bawić. Jesteśmy dość życi i pracujemy nad tym przez cały rok i to towarzystwo jest takie no, dość duże. Także jak się przyjeżdża w takie miejsce, to jest tak, jakby się przenosiło do innego świata i pomimo iż z tymi osobami nie widzi się rok czasu, to wita się tak, jakby to byli starzy, dobrzy znajomi bardzo. I pomimo tej przerwy, że widzimy się tylko kilka razy w roku, czy tam nawet no, do, nie, nieczęsto, to te takie przyjaźnie są dosyć zażyłe i, i fajne.
A mam ci coś życzyć?
Gibsonika, Gibsonika.
Jak to jest?
Tak, temu panu trzeba zapłacić za to, żeby przestał grać.
Gibsonik. Ginger, idziemy.
Cały rok jeżdżę tutaj razem ze znajomymi. Wczuwamy się też to w klimaty postapokaliptyczne na bieżąco. No i to jest też w jakiś sposób nasza pasja i to, co lubimy robić w wolnym czasie. Jeżeli chodzi o imprezy, które tutaj się dzieją na przestrzeni roku, jest to kilka takich stałych imprez, które mamy. Jedną z nich jest na przykład Koniec Świata, czy bardziej rocznica końca świata, którą organizujemy w rocznicę końca świata, który był w dwa tysiące dwunastym roku, więc co roku mamy tutaj imprezę, która jest kolejną rocznicą. W okolicach lutego mamy też imprezę, która przygotowywuje pierwsze, pierwsze gry terenowe, pod, które są wprowadzeniem do ziem jałowych, a jednocześnie mają też za zadanie odciągnąć całego pecha, który miałby się przydarzyć na ziemiach jałowych. I ta impreza jest właśnie tam w okolicach lutego organizowana. Dodatkowo mamy organizowane też Wasteland Day, takie jak Tratwa, gdzie spotykamy się nad wodą i budujemy tratwę. To jest gdzieś zawsze w okolicach czerwca. I kolejny Wasteland Day, który jest zazwyczaj już po ziemiach jałowych, jest to Primal, gdzie przebieramy się zazwyczaj za Indianów, dzikusów i jest to też spotkanie gdzieś tam nad wodą. Są to przede wszystkim postacie z gier, znaczy inspirowane grami postapokaliptycznymi, filmami postapokaliptycznymi i książkami. W zeszłym roku wprowadziliśmy też cyberpunk, przez co część postaci jest poprzebieranych za postacie z gier typu, z gier cyberpunkowych. Ja obecnie jestem przebrany za takiego kowboja, czy człowieka z postapo westernu. Większość strojów tak naprawdę kompletowałem sam.
Jeżdżę tutaj regularnie od paru lat. Jeżdżę też na inne jakby eventy w tym, w tym klimacie. Czyli szczerze mówiąc, no, ja tutaj no, pojawiłem się przypadkiem i po prostu no, jakby wciągnął mnie ten świat. Najbardziej mi się podoba to, że ludzie tutaj mm, mogą być tym, kim chcą i całkowicie się różnią od tego, kim są na co dzień. Ja jestem szefową kantyny pod pękniętą rurą w slumsach. No i właśnie prowadzę tam interesy z ludźmi ze slumsów. Mój strój ma nawiązywać właśnie do klimatu właśnie piwnicy w kopalni, czyli slumsów na grze. No i tam ogólnie jest bieda, jest brudno, wilgotno i jakby ciuchy to odzwierciedlają ten klimat.
Cały konwent opiera się na tym, że to jest e, powiedzmy R P G w realnym życiu, trochę teatr na żywo. Każdy odgrywa tutaj jakąś rolę, każdy jest wa- ważny dla miasta, które tutaj budujemy. W tym roku zajmuję się sprawami technologicznymi, energią w mieście, tym, żeby wieżyczki strażnicze e, dobrze działały, żeby prąd w całym mieście był, żeby nie było żadnych alarmów i tym podobnymi.
E, Co sprawia, że ten konwent jest taki wyjątkowy?
Ludzie przede wszystkim i atmosfera. To, że organizatorzy nie podchodzą do nas jak e, do maszynek na pieniądze, tylko faktycznie wchodzą z nami normalnie w interakcję, są bardzo przyjaźni, starają się nam pomóc. E, Jeżeli są jakieś problemy na terenie, to od razu są załatwiane. No i przede wszystkim ludzie, to, że nikt tutaj nie ma żadnych podziałów i nawet jeżeli podczas samej gry dzielimy się na frakcje, czyli na konkretne grupy, które czymś się zajmują, no to po skończonej grze wszyscy się integrujemy i jest cudowna zabawa i, i nie ma tutaj żadnych problemów.
Bawimy się w trochę w alternatywną rzeczywistość. Ja na przykład jestem kapłanem Przenajświętszego Serca Zakonu Mela Gibsona i wierzymy, że Mel Gibson jest zbawicielem <laughs> i przychodzi i prowadzi nas ku lepszemu jutru. Albowiem jakby Mel Gibson ma wspaniałą twórczość i, i związaną także właśnie z taką postapokaliptyczną rzeczywistością. No i właśnie dlatego mamy tutaj kaplicę Mela Gibsona, w której można zobaczyć jego portret, święty portret, w którym codziennie dwunasta, szesnasta, dwudziesta druga odbywają się msze <laughs> w intencji Mela Gibsona. I oczywiście jak, jakby ideologia jest dość prosta, jeżeli spojrzymy w górę, niebo jest błękitne, tak jak nasze szaty, i Mel Gibson zawsze jest ponad nami i spogląda na nas łaskawym okiem i pomaga nam iść w dobrym kierunku w życiu. Prowadzimy kościół. No i oczywiście jest też cała frakcja ludzi religijnych, którzy sprzeciwiają się niszczeniu środowiska naturalnego, sprzeciwiają się wszczepianiu ludziom technologii nadmiernej, jakby, a równocześnie promują zdrowy tryb życia, wstrzemięźliwość <laughs> i różne inne cnotliwe, cnotliwe rzeczy, które, które, które warto jest propagować, tak jak nasz oświecony Mel Gibson wskazał nam w, swojej, w swoich dziełach filmowych.
Wygląda tak, że my mamy tę grę główną i ona trwa cztery dni w zasadzie. I w tym roku właśnie zamknęliśmy Wasteland, jest skażenie tam na tych terenach pokopalnianych i gracze muszą wychodzić ze zorganizowanymi karawanami, muszą brać wcześniej lekarstwa, zdobywają różne próbki po to, żeby tak jakby sprawić, żeby ten teren znowu był dostępny, bo w tym roku wprowadziliśmy, że nie mogą sami wychodzić, muszą zawsze iść zorganizowaną karawaną, ponieważ no, mutanci się, mutanty zajęły teren i jest bardziej niebezpieczny. No i gracze starają się jakoś ich pozbyć i wychodzą, przynoszą różne próbki, wytwarzają z nich lekarstwa. Tak to wygląda. W tym pomieszczeniu jest grzybnia Charliego. Charlie to jest y, E, Grzyb, który właśnie zaczął zajmować kopalnię i on też, też właśnie gracze z niego wytwarzają lekarstwa, on też powoduje halucynacje, że gracze, mistrzowie gry przekazują im, że mają jakieś wizje i odgrywają te wizje, dowiadują się czegoś, co ma wpływ na fabułę, dostają w tych wizjach takie powiedzmy poszlaki, że jak sobie ułożą te puzzle, to mogą wywnioskować, że o, to można rozwiązać w ten sposób, w tamten. Teraz znajdujemy się w salonie dziewiętnaście, jest to takie serce miasta, główny bar, <clears throat> który podzielony jest właśnie na tą część z barem. Tam są loże, jeszcze dalej jest kasyno. Tutaj za nami jest scena, na której będą się odbywały koncerty. Pomieszczenie to dawniej było dyspozytornią kopalni. Za nami jest tablica, na której jeszcze widać ślady po windach, jakichś szybach i tak dalej. Przesunęliśmy ją, żeby powiększyć to pomieszczenie. No i tutaj jest taki właśnie główny, główny, główny nasz fabularny bar. Pianino mamy też, troszkę nie stroi, ale, ale ludziom to jakoś za bardzo nie przeszkadza.
Słyszałam, że gotujecie fasolkę na przykład.
Tak, tak, gotuję właśnie fasolkę po brytońsku dla graczy. No, tutaj robimy sobie śniadanie, jakieś tosty, naleśniki, później obiad, e, grill. Oprócz tego e, gracze mają fabularne pieniądze i za to e, mogą sobie kupić jakieś tam e, no też e, fabularne szoty na barze czy coś takiego, że po prostu odgrywamy tutaj, no jak zwykły salon, przychodzą sobie tu zjeść, pogadać, załatwić interesy w ten sposób.
Ziemie Jałowe łączą ludzi o podobnych pasjach i jak sami twierdzą, tworzą jedną wielką rodzinę. Podczas konwentu mogą przenieść się do innego świata i stać się tym, kim tylko chcą. Podobno jest to uzależniające, więc jeśli już raz ktoś spróbował, z pewnością zostanie w tym świecie na dłużej.